Branża farmaceutyczna to jest rozsadnik nowoczesnych technologii. Branża farmaceutyczna to produkty wysoko zaawansowane i e, na, kojarzy się od razu z badaniami i rozwojem. My w taki sposób chcemy zachęcać do rozwoju produkcji w Polsce, ale też badań, też wdrożeń, też badań klinicznych, żeby branża farmaceutyczna była coraz bardziej spolonizowana, nawet jeżeli jest zagraniczna. To znaczy kochamy wszystkich zagranicznych inwestorów, ale też zapraszamy ich nie tylko do sprzedaży swoich leków w Polsce, bo Polska sprzedaje, w Polsce kupuje się siedemdziesiąt procent leków zagranicznych, a we Niemczech i we Francji na przykład dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt kilka procent leków francuskich i niemieckich e, odpowiednio w każdym kraju. I e, oczywiście jest to wynik transformacji, wynik tego, że przez e, pięćdziesiąt lat nie mogliśmy budować naszej suwerennej polityki gospodarczej. Jest jak jest. Dzisiaj jednak bardzo się cieszę, że mamy znakomitych przedsiębiorców zagranicznych tutaj z firmy farma, farmaceutycznej. Rozmawiamy z nimi o budowie nowych fabryk, o budowie nowych rozwiązań technicznych, bo jest to branża, która jest naszym, naszą ogromną nadzieją na wzrost zaawansowania technologicznego w poszczególnych sektorach.
The strategy for responsible development of Poland is a very important initiative for us.
Strategia na rzecz odpowiedzialnego rozwoju to dla nas bardzo ważna kwestia.
We uh, have uh, very thoroughly analyzed the document.
Bardzo uważnie przeanalizowaliśmy ten dokument i stale monitorujemy nowe inicjatywy, które wynikają z tej strategii.
We are constantly monitoring the, the new initiatives which come out of the strategy. And, and we have been able already to work on four different projects with the government uh, uh, in, in, the, in the area of research and development.
Już dziś możemy współpracować z rządem przy czterech różnych projektach w obszarze badań i rozwoju i rozmawiamy na temat dalszego zwiększania naszego udziału.
And we continue the dialogue to, to even more be able to contribute to this project. We get a lot of support on the research and development side, which we want to intensify to, uh, to create innovative products, to implement innovative technologies.
Polpharma jest największą firmą farmaceutyczną w Polsce. Wprowadzamy innowacje, szczególnie w obszarze biotechnologii. Dużo inwestujemy w ten sektor.
And as you know, we, we are the largest pharmaceutical company in Poland.
Mamy duże centrum badawcze w Gdańsku.
We, we, we innovate, especially on the biotech sector a lot.
Możemy liczyć na wsparcie dla naszych projektów i mam nadzieję, że nadal tak będzie.
We have a large investment into biotech right now in Poland with a large center in Gdansk. Today, uh, on a global basis, out of ten drug products sold, eight are biotech products.
Dziś globalnie na każde dziesięć sprzedawanych farmaceutyków osiem to produkty biotechnologiczne.
So you see that the biotech industry in terms of healthcare is extremely important.
Widzimy więc, że branża biotechnologiczna jest niezwykle ważna dla ochrony zdrowia.
And we believe that, uh, in Poland we need to, to develop affordable, uh, products.
Wierzymy, że w Polsce te produkty muszą mieć przystępną cenę.
So that, that's why we invest into biosimilars, which are, which are the generic version of biotech products.
Dlatego inwestujemy w leki biopodobne, które są tańszymi wersjami produktów biotechnologicznych.
And that's why we are uh, emphasizing on.
Polska branża biotechnologiczna ma niewątpliwie duży potencjał innowacyjny, na przykład w zakresie prac nad nowymi cząsteczkami, ale przed nami jeszcze długa droga.
So we see that the Polish biotech industry for sure can have an innovative angle, uh, in terms of new molecules to be found. But I think that that's a long way to go. But I think where we can make results quickly uh, is, is when we invest in, especially on, on fronts which can be implemented quickly, because otherwise, you know, you talk about ten, fifteen years of development for new products.
Natomiast szybkie efekty możemy osiągnąć, inwestując w produkty biopodobne. Zazwyczaj stworzenie nowego leku trwa od dziesięciu do piętnastu lat, a w przypadku produktów biopodobnych ten czas znacznie się skraca, z pożytkiem dla polskiego P K B.
But I think on the biosimilar side, we can be a lot quicker in contributing to the Polish G D P.